Cześć, witajcie na moim kanale. Wiem, że dopiero miałam nagrać premierę, która będzie za 2 dni bodajże, ale ze względu na tą straszną pogodę, tą straszną nudę i w ogóle nic mi się nie chce, pojechałam po zdrapki, bo stwierdziłam, że to będzie najsensowniejsze rozwiązanie dzisiejszego dnia. No i oczywiście tutaj mam 6 zdrapek po 10 zł, czyli 6 dyszek wydałam na to i oczywiście dzisiaj ruszamy z konkursem, ale najpierw ta zdrapka jest już, <laughs> widzicie, troszeczkę zaczęta, dlatego że zaczęłam nagrywać, ale mój pies zaczął wariować, musiałam po prostu przerwać. Także wybaczycie mi to na pewno, bo tu jest niewiele zdrapane. I ruszamy z tym konkursem. Będzie on trwał aż do 27 do poniedziałku, ponieważ ja po prostu mnie parę dni nie będzie. Będę w ogóle niedostępna, ja dopiero jak wrócę, będę mogła wtedy w poniedziałek ogłosić wyniki. No i zasady. Po pierwsze, subskrybujecie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na pewno dajecie łapkę pod filmikiem, pod tym filmikiem. I dajecie komentarz również pod tym filmikiem o treści. Kocham i nazwę swojej ulubionej zdrapki, czyli na przykład kocham mega pensję, kocham górę kasy, czy coś tego typu. Już była kiedyś podobna, już kiedyś też pisaliście swoją ulubioną zdrapkę i wtedy wygrała krzyżówka XXL. No i nie powiedziałam najważniejszego, wygrywa jedna osoba poprzez losowanie, która spełni wszystkie te 3 warunki. No i oczywiście w kwocie 30 zł wyślę do niej zdrapki. Myślę, że będzie to ok. Sam raz. Także jeszcze raz subskrybujecie mój kanał, dajecie łapkę w górę i piszecie komentarz kocham i nazwę swojej ulubionej zdrapki. Dobra, zaczniemy od pół miliona w banku. No i tutaj pamiętajcie, że też sztabkę możemy znaleźć albo bank. 7, 17, 37, 6 i 9. No i sobie jedziemy. No na razie nic. No i z tego co widzę jest przegrana pierwsza. No, niestety. Dalej mamy Lucky 777, również zadyszkę. I w bonusie musimy znaleźć sobie podkowę. Niestety jest cytryna. No i tutaj szukamy też swoich wygrywających liczb albo siódemkę. Jeśli znajdziemy siódemkę razy 3 mnożymy naszą wygraną. Dobra.
21, 47, 4, 24 i 2. Na razie pusto. Teraz mamy kolejny rząd. No też widzę, że pusto. Dalej. No mamy 7, patrzcie. Razy 3 mnożymy wygraną. Ekstra. Kurde, zapowiada się ciekawie. Jestem bardzo, bardzo... I mamy 24, super. <laughs> Robi się naprawdę ciekawie. Ja już jestem bardzo, bardzo ciekawa. Także może sobie zdrapmy od razu. Tu mamy 20 zł. Wow, a tu dyszka. No to słuchajcie, tutaj 30, tutaj 20, mamy 50 zł w tej zdrapce. A przypominam, że wydałam 6 dyszek na te wszystkie zdrapki. Także no, ekstra naprawdę. Bardzo mi się ta siódemka podoba. Super. Super, super. Dobra. Dalej. Casino Deluxe. Bardzo dawno, bardzo, bardzo dawno nie drapałam. W pierwszej grze musimy znaleźć dwie identyczne karty. No tutaj nie ma nic. W drugiej grze suma oczek musi wynieść 7 albo 11. Dobra. Tu mamy 10, tu mamy 4 i tu mamy 9, czyli też nic. W grze numer 3 musimy znaleźć 3 takie same symbole. Nie ma. Też nie ma. I tu też nie ma. Teraz liczby. W grze numer 4 musimy znaleźć... Czekajcie, muszę mojego psa uspokoić. Molly, zostaw. Zostaw, Molly. Mój pies zgłupiał. Dobra, jakiej tu liczby szukamy? 24. No, czyli wygląda na to, że tu nic nie mamy. Bardzo mi włosy lecą, kurczę, nie. Ciężko mi się drapie, bo sobie umyłam i mam takie rozczochrane. Premiera, Boże, premiera, <laughs> premia 777, również za dyszkę. Zawsze się zarzekam, że więcej tej zdrapki nie kupię, a i tak do niej wracam. Chociaż, szczerze mówiąc, prawie nic z niej nie wygrywam.
Więc nie wiem w sumie, czemu się tak dzieje z mojej strony. Po prostu cały czas dążę do tego, żeby coś w niej wygrać. Tutaj szukamy oczywiście siódemek w każdej z gier. No patrzcie. Miałam nosa do tej zdrapki dzisiaj. Mamy jedną siódemkę, więc zdrapka się już na pewno zwróci, ta jedna. Sorry. <laughs> Dobra, więc zobaczmy sobie tą naszą nagrodę. Jest to 10 zł aż... Gdzie jest mój kod? Jest. Dobra, czyli tak, 6 dych już mi się zwróciło, także już na czysto jestem. A mam jeszcze przed sobą dwie zdrapki, które też mogą dać mi jakąś wygraną. Teraz mam mega pensję, super zadyszkę. No i tutaj również szukamy naszych liczb. 25, 28, 13, 2 i 43. A tu co? 11. No i na razie pusto. Czyli wychodzi na to, że tutaj nie ma nic. I jeszcze mi została góra kasy tylko. Tutaj możemy znaleźć sztabkę, wtedy też wygrywamy przypisaną kwotę. Jeśli znajdziemy worek, no to dwukrotność przypisanej kwoty. Dobra. I co my tu mamy? 40, 43, 11, 21 i 19. Na razie nic. I ostatni rząd.
No i tutaj pusto. Szkoda, liczyłam, że będzie coś więcej niż tylko te 6 dyszek, że zwróci mi się jednak coś więcej, ale nie będę narzekać, ponieważ jak wiecie, do tej pory u mnie <laughs> ostatnio ciężko było, ale tutaj 5 dyszek, tutaj dyszka, więc wyszło naprawdę super, także nie narzekam już, bo wszystko mi się zwraca. Wczoraj mi się zwróciło, dzisiaj mi się zwróciło, że jest ekstra. Przypominam o konkursie, który trwa do 27. Subskrybujecie, lajkujecie ten filmik, komentujecie, kocham i nazwę zdrapki. Także trzymajcie się i życzę powodzenia. Cześć!